Słuchaj więc uważnie, bo nie trafiłeś na tę wiadomość przez przypadek. To samo niebo cię tu sprowadziło. I w tej właśnie chwili, gdy twoje oczy czytają te słowa, Archanioł Michał staje przed tobą z obnażonym mieczem światła. Ponieważ prawda musi zostać ujawniona, nawet jeśli boli. A objawienie jest takie: twoja energia jest atakowana. I ten atak pochodzi od kogoś, komu pozwalasz być bardzo blisko. Być może już to czułeś. Niewytłumaczalne zmęczenie, nagły smutek po rozmowie. Dyskomfort za każdym razem, gdy zbliżasz się do określonej osoby. Śpisz i budzisz się, jakbyś niósł niewidzialny ciężar. Zaczynasz dzień z nadzieją, ale pod koniec jesteś wyczerpany, nie wiedząc dlaczego. To oznaka głębokiego wyczerpania energetycznego spowodowanego przez toksyczną więź. A to, co niebo chce ci dziś powiedzieć, jest proste. To nie jest tylko kwestia emocjonalna. To sprawa duchowa. Ktoś bliski tobie wysysa twoją siłę życiową. Może to przyjaciel, członek rodziny, partner, albo ktoś, kto podchodzi ze słodkimi słowami, ale gorzkimi intencjami. Ta osoba żywi się twoim światłem, ponieważ straciła własne. A ty, będąc z natury uduchowiony, nosząc w sobie dar empatii i gościnności, stałeś się dla niej łatwym schronieniem. Dałeś jej przestrzeń, wysłuchałeś, ofiarowałeś swoje ramię. I nie zdając sobie z tego sprawy, dajesz więcej niż powinieneś. Oddajesz swój spokój, równowagę, własną ochronę. Archanioł Michał teraz nakazuje: odejdź. Nawet jeśli umysł pyta, nawet jeśli serce wątpi, nawet jeśli wina próbuje cię powstrzymać. Ponieważ prawdziwa miłość nigdy nie wymaga, abyś się zniszczył, by utrzymać kogoś blisko. A Bóg nie chce widzieć, jak chorujesz, by podtrzymywać związki, które nie pochodzą ze światła. Ta wiadomość to ostrzeżenie, prośba, także wyzwolenie. Na planach duchowych twoje imię zostało wspomniane. I nie było to przypadkowe. Twoja dusza wzniosła cichy krzyk, a niebiosa odpowiedziały: zostałeś wysłuchany i teraz jesteś wyciągany z niewidzialnych pułapek, które tworzyły się wokół ciebie. To, co ta osoba na ciebie rzutuje, jest ciężkie. Myśli zazdrości przebrane za komplementy, wibracje zawiści zamaskowane troską, spojrzenia osądu za miłymi gestami. Nie nienawidzi cię, ale nie może znieść twojego blasku. Nie chce, żeby ci się źle wiodło, ale też nie chce, żebyś miał lepiej niż ona. A ta energia tworzy pęknięcia w twojej duchowej ochronie. Pozostawia cię podatnym na ataki, które manifestują się jako choroby emocjonalne, niewytłumaczalne kryzysy, opóźnienia finansowe, powtarzające się konflikty i bezsenność.
Nosiłeś ciężar, który nawet do ciebie nie należał. Ale dobra wiadomość jest taka, nie jesteś sam. I w tej właśnie chwili Archanioł Michał jest u twojego boku, przerywając energetyczne więzy, które łączą cię z tym toksycznym źródłem. Możesz nawet poczuć teraz ciepło w dłoniach, dreszcz na karku, ucisk w piersi, który się rozpuszcza. To jest prawdziwe, to jest duchowe, to początek twojego uwolnienia. Ale musisz podjąć decyzję. Musisz zaakceptować, że spokój jest cenniejszy niż obecność kogokolwiek. Musisz pozwolić niebu na nowo zorganizować twoje otoczenie. Musisz powiedzieć tak wezwaniu do własnej ochrony. Powtórz teraz z ręką na sercu. Uwalniam się, jestem światłem i nie jestem winien wierności cierpieniu. To będzie klucz, który otworzy kolejne bramy. A od teraz zauważysz, maski zaczną opadać. Prawdziwe intencje zostaną ujawnione. A twoja duchowa wrażliwość wyostrzy się do tego stopnia, że nigdy więcej nie pozwolisz, by ciemność udawała miłość u twojego boku. To, co poczułeś, słysząc te słowa, to nie była tylko emocja, to było rozpoznanie. Twoja dusza już to wiedziała. Szeptała ci to od dawna, przez ciche przeczucia, dziwne sny, objawy, których ciało nie potrafiło wyjaśnić. A teraz to, co było mgliste, staje się jasne. Byłeś otoczony energią, która nie pochodziła ze światła i była znacznie bliżej, niż sobie wyobrażałeś. Ale czas duchowej ślepoty dobiegł końca. Dziś otrzymujesz nowe oczy. Dziś zaczynasz widzieć niewidzialne. Może czułeś, że ktoś cię wykorzystuje emocjonalnie. Może ta osoba nigdy cię bezpośrednio nie zraniła, ale zawsze sprawiała, że czułeś się mały. A może uśmiechała się do ciebie, ale za twoimi plecami jej słowa siały wątpliwości u innych na twój temat. Może oferowałeś pomoc i wsparcie, ale nigdy nie otrzymywałeś tego samego w zamian. A kiedy było ci źle, ta osoba wydawała się dziwnie odległa, a nawet zadowolona z twojej słabości. To są wyraźne sygnały niezrównoważonej relacji, obecności, która wysysa twoje światło, zamiast je rozjaśniać. Archanioł Michał chce, żebyś zrozumiał. Duchowo jesteś kanałem uzdrowienia. Przyszedłeś na świat z silnym polem energetycznym, z aurą, która niesie miłość, współczucie, prawdę. Ale to właśnie to światło przyciąga tych, którzy żyją w cieniu. Ci ludzie zbliżają się nie z powodu absolutnego zła, ale dlatego, że mają pustkę w duszy. I zamiast szukać uzdrowienia, wolą żywić się energią innych. Stał się dla nich pożywieniem. I to musi się skończyć. Odejdź. Nawet jeśli boli, nawet jeśli wydaje się to obojętnością, nawet jeśli nazwą cię zimnym, egoistycznym, niewdzięcznym. Twoje duchowe dobro jest ważniejsze.
niż utrzymywanie pozorów harmonii, która istnieje tylko w oczach innych. Nie akceptuj już więzów, które krępują, tylko te, które wznoszą. Nie trzymaj otwartych drzwi dla kogoś, kto potrafi tylko wejść, by narobić bałaganu. A jeśli boisz się odejść, jeśli obawiasz się utraty tej osoby lub wywołania konfliktów, niebo mówi ci, kto naprawdę cię kocha, uszanuje cię nawet wtedy, gdy stawiasz granice. Kto wymaga ciągłej obecności, nawet gdy jesteś wyczerpany, nie chce towarzystwa, chce dominacji. Kto obraża się na twoje milczenie, nie zasługuje na twój czas. W tej chwili Archanioł Michał zbliża się do ciebie jeszcze bardziej. Staje za tobą, rozpościerając swoje skrzydła jak tarcze światła. Jego płonący miecz przecina teraz wszystkie duchowe połączenia, które zostały zbudowane na fundamencie manipulacji, strachu i winy. Jesteś uwalniany. Jesteś chroniony. Jesteś przygotowywany na coś znacznie większego. W nadchodzących dniach zacznij obserwować znaki. Osoby, które wcześniej ciągle cię szukały, zaczną same się oddalać. Sytuacje, które cię emocjonalnie pochłaniały, zostaną niespodziewanie przerwane. Poczujesz większe zmęczenie w pobliżu pewnych osób. To twoje pole energetyczne cię ostrzega. Zaczniesz mieć sny z symbolami, światłami, drzwiami, pożegnaniami. Wszystko to będzie niebem mówiącym ci. Kontynuuj. Jesteś na ścieżce oczyszczenia. A aby przypieczętować ten etap, Archanioł Michał prosi cię o wykonanie dziś małego rytuału. Wieczorem przed snem zapal białą świecę w spokojnym otoczeniu. Postaw obok świecy szklankę wody i powiedz na głos. Niech wszelkie niewidzialne więzy cierpienia zostaną teraz rozwiązane. Niech moja dusza będzie wolna i niech moja energia zostanie przywrócona przez światło. Pozwól świecy płonąć przez co najmniej 7 minut, a na koniec z czcią wypij wodę. Ten prosty gest będzie jak duchowa kąpiel. Oczyszczenie zacznie się od wewnątrz. A teraz z lżejszym umysłem i bardziej przebudzonym sercem oświadcz z mocą. Nie jestem magazynem cudzego bólu, jestem świątynią boskiej obecności. Ten, kto pragnie twojego upadku, nie zniesie twojego światła, ale światła, które pochodzi od Boga, nikt nie zgasi. Wciąż tu jesteś, a to wiele mówi. Mówi, że nawet zraniony nie poddałeś się, nawet zmęczony wybrałeś kontynuację. Nawet nie rozumiejąc wszystkiego, wybrałeś zaufanie. To jest wiara. To jest duchowa odwaga. I dlatego Archanioł Michał wciąż do ciebie mówi, ponieważ jesteś gotów na całą prawdę. Duchowy atak, którego doświadczasz, nie zaczął się teraz. Pochodzi z daleka i powtarza się w cyklach, które muszą zostać przerwane.
Czy już to zauważyłeś? Podobni ludzie wracają do twojego życia z różnymi twarzami. Sytuacje powtarzają się pod innymi nazwami, w innych datach, ale z tym samym bólem na końcu. Dajesz z siebie wszystko, angażujesz się, starasz się, ale na końcu zawsze wydajesz się bardziej pusty niż pełny. Ta powtarzalność jest oznaką nierozwiązanego wzorca energetycznego. To jak zaprogramowana w twojej duszy ścieżka, która nieświadomie przyciąga tych, którzy potrzebują twojego światła bardziej, niż są gotowi je odwzajemnić. Ale teraz wszystko to się zmieni, ponieważ zostałeś aktywowany. Twoja świadomość została przebudzona. A kiedy się budzisz, wszystko wokół ciebie zaczyna się reorganizować. Już nie możesz udawać, że nie widzisz. Już nie możesz usprawiedliwiać tego, co nieusprawiedliwione. Cykl, który cię więzi, kończy się, gdy decydujesz się z niego wyjść. Osoba, która atakuje cię energetycznie, może nawet nie być tego świadoma, ale to nie zmniejsza skutków. Może być uprzejma, miła, nawet lubiana przez wielu, ale w twoim przypadku działa jak magnes na negatywność. Za każdym razem, gdy się zbliża, coś w tobie się załamuje. Twoja motywacja spada, twoja jasność umysłu znika, twój spokój paruje. Niebo pokazuje ci teraz, to jest wpływ, który działa na zasadzie nierozwiązanego duchowego powinowactwa. Może zawarłeś pakt duszy z tą osobą w innym życiu. Może obiecałeś ją chronić za wszelką cenę, nawet jeśli miałoby cię to zniszczyć. Ale czas tej obietnicy dobiegł końca. Teraz to ty potrzebujesz ochrony, a niebo interweniuje w tej sprawie. Archanioł Michał stoi przed portalem. Trzyma w dłoniach zwój z twoim imieniem, twoimi ścieżkami i nowym planem duchowego uwolnienia, który zostanie aktywowany, gdy tylko powiesz tak. A tego tak nie mówi się słowami, mówi się czynami. To wtedy, gdy milczysz w obliczu prowokacji. To wtedy, gdy blokujesz tych, którzy potrafią tylko cię wysysać. To wtedy, gdy mówisz nie bez poczucia winy. To wtedy, gdy wybierasz samotność w spokoju zamiast towarzystwa w wyczerpaniu. To wtedy, gdy się modlisz, nawet gdy nikt cię nie widzi. To wtedy, gdy dbasz o swoją duszę jako święty ogród. Od teraz przejdziesz przez okres zwany boskim przycinaniem. Niektóre więzi zostaną zerwane, niektóre drzwi zostaną zamknięte, niektóre imiona znikną z twojego życia. I może poczujesz strach, może pomyślisz, że tracisz, ale niebo cię zapewnia, nie tracisz. Jesteś oczyszczany. Jak rolnik, który przycina drzewo nie po to, by je zranić, ale by rosło silniejsze. Tak, niebo postępuje z tobą.
Twoje światło, gdy zostanie przywrócone, będzie tak silne, że naturalnie odepchnie wszelką obecność, która nie jest z nim zgodna. Już nie będziesz musiał walczyć słowami. Twoja energia będzie mówić za ciebie. A Archanioł Michał daje ci teraz niewidzialną tarczę. Ta tarcza ochroni twój umysł przed narzuconymi myślami. Ochroni twoje ciało przed bezprzyczynowym zmęczeniem. Ochroni twój dom przed wizytami nieprowadzonymi przez światło. A aby aktywować tę tarczę, odmów dziś krótką, ale potężną modlitwę. Michale, książę tysięcy legionów, opieczętuj moje pole swoim mieczem. Gdziekolwiek pójdę, niech dotyka mnie tylko światło. Mów to o wschodzie i zachodzie słońca przez 7 dni. I obserwuj, obserwuj zmiany, obserwuj, kto oddala się bez powodu, obserwuj, kto ujawnia to, co ukrywał. Obserwuj, kto zbliża się z prawdziwym pokojem, bo teraz jesteś chroniony. A to, co nadejdzie w najbliższych dniach, będzie początkiem żniw, jakich nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Żniw odpoczynku, zdrowych relacji, boskich odpowiedzi. To, co wcześniej było wojną, teraz będzie schronieniem. Teraz, gdy zasłona została zdjęta z twoich oczu, niebo może działać z całą swoją intensywnością. Archanioł Michał nie tylko ujawnił to, co było ukryte, ale otworzył drogi, abyś mógł kroczyć z jasnością i celem. Ten moment to punkt zwrotny. Podróż od tego, kim byłeś, pozwalając się zanieczyszczać cudzymi energiami, do tego, kim się stajesz, przejmując władzę nad swoją duchową prawdą. Siła, której potrzebujesz, jest już w tobie i nadszedł czas, aby nauczyć się jej używać. Wielu zastanawia się, jak mogę mieć pewność, że jestem duchowo atakowany przez kogoś bliskiego? Odpowiedź jest prosta, ale głęboka. Obserwuj, co dzieje się w twoim wnętrzu po kontakcie. Czy po rozmowie z tą osobą czujesz się lżejszy, czy bardziej zdezorientowany? Czy po spotkaniu z nią twoje myśli są bardziej pozytywne, czy cięższe? Gdy o niej myślisz, czujesz nostalgię czy napięcie. Ciało reaguje szybciej niż umysł, a duch czuje na długo przed tym, jak zrozumie. Archanioł Michał chce, abyś szanował te sygnały. To nie są tylko przelotne emocje. To duchowe alarmy. Masz w sobie kompas, nazywa się rozeznaniem. A gdy to rozeznanie jest prowadzone przez niebo, chroni cię przed pułapkami, których nawet ludzka logika nie potrafi wyjaśnić. Są ludzie, którzy żyją jak instalatorzy cieni. Zbliżają się i nie zdając sobie z tego sprawy, dom wydaje się chłodniejszy, rośliny szybciej usychają, sprzęt elektroniczny psuje się, sny zamieniają się w koszmary. Zaczynasz obwiniać siebie. Myślisz, że to tylko stres? Ale prawda jest taka, że doświadczasz ingerencji energetycznej. To jest prawdziwe. I może się to dziać nawet bez fizycznego kontaktu. Telefon, wiadomość, natrętne wspomnienie – wszystko to może być bramą wejściową.
Dlatego Archanioł Michał prosi cię o coś ważnego. Zamknij otwarte duchowe drzwi. Jak to zrobić? Zacznij od prostego gestu. W ciszy wybacz tym, którzy cię skrzywdzili. Nie po to, by usprawiedliwić to, co zrobili, ale po to, by uwolnić się od niewidzialnej liny, która wciąż cię z nimi wiąże. Dopóki istnieje nienawiść, uraza czy żal, więź pozostaje. Ale kiedy wybaczasz, nawet jeśli wciąż boli, coś pęka w niewidzialnym świecie. A potem oświadcz na głos. Zwracam wszelką energię, która do mnie nie należy. Jestem wolny. Jestem światłem. To zdanie powtarzane z wiarą działa jak duchowy kod. Zamyka kanały, przez które wchodził atak. Pieczętuje twoje pole energetyczne. A przede wszystkim wysyła jasny sygnał do niewidzialnego świata. Przebudziłeś się, od teraz mogą nastąpić pewne zmiany. Zaczniesz mieć sny ze świętymi symbolami, kluczami, drzwiami, schodami, ogniem. Niektóre osoby, które wcześniej cię fascynowały, wydadzą się bezbarwne. Zaskoczy cię płacz bez powodu. To dusza oczyszczająca stare pozostałości, przedmioty pękające bez wyjaśnienia, nagłe spadki energii, migoczące żarówki, hałasy w ciszy. Wszystko to może się zdarzyć. Nie bój się. To są dostrojenia z nieba. To jest oczyszczenie, które się odbywa. Archanioł Michał reorganizuje twoje otoczenie, instaluje w tobie nowe pole wibracyjne. A to ma konsekwencje. Kłamstwa nie będą miały już miejsca. Manipulacje przestaną działać. Fałszywe obecności nie będą w stanie się utrzymać. Staniesz się nieznośny dla tych, którzy żyją z wysysania energii. Ale staniesz się nieodparty dla tych, którzy szukają prawdy. A pośród tego wszystkiego przygotowywana jest specjalna wizyta. Ktoś, kogo niebo wyznacza, by pomógł ci w następnym cyklu. Może to być nowy przyjaciel, duchowy przewodnik, nauczyciel, miłość, a nawet dziecko. Ta osoba przyniesie światło, przyniesie uzdrowienie, przyniesie tak spokojną obecność, że twoje ciało rozpozna ją jeszcze przed słowami. Ale będziesz mógł przyjąć tę wizytę tylko wtedy, gdy pole będzie czyste. Dlatego obecne oddalenie jest kluczowe. To opróżnienie, które poprzedza napełnienie. To koniec, który przygotowuje nowy początek. Przed snem tej nocy zrób coś prostego. Napisz na kartce imię osoby, która twoim zdaniem ci szkodzi. Złóż kartkę z szacunkiem. Powiedz cicho, uwalniam cię, błogosławię cię i idę dalej. Następnie ostrożnie spal tę kartkę i pozwól, by dym uniósł się jak modlitwa.
Obserwując, powiedz tylko: Archaniele Michale, opieczętuj mój spokój swoim mieczem. A potem odpocznij, ponieważ twoje uwolnienie już się zaczęło. A to, co nadchodzi, będzie znacznie większe, niż możesz sobie wyobrazić. Wciąż tu jesteś, a to dowodzi czegoś głębokiego. Twoja dusza jest gotowa przekroczyć portal, którego wielu się boi. Nie uciekłeś od prawdy, nie zaprzeczyłeś znakom, nie zignorowałeś wezwania. I dlatego w tej chwili dzieje się coś rzadkiego i świętego. Niebo jeszcze bardziej pochyla się w twoim kierunku. Archanioł Michał nie tylko cię teraz chroni, ale daje ci duchową władzę. Nowe namaszczenie jest na ciebie wylewane. Siła, która nie pochodzi z ciała ani z logiki, ale z ducha. I z tą siłą będziesz w stanie ostatecznie zamknąć cykle, które cię raniły. Do tej pory przetrwałeś. Ale od teraz będziesz kwitnąć. To, co wcześniej tolerowałeś ze strachu przed samotnością, teraz już nie pasuje do twojej energii. To, co wcześniej akceptowałeś z powodu braku, teraz przeszkadza ci jak hałas. A to, co wcześniej wydawało się miłością, teraz rozpoznajesz jako więzienie. To jest niewidzialna zmiana, która znamionuje prawdziwe duchowe przebudzenia. Nie robią hałasu, nie proszą o pozwolenie, ale kiedy następują, nic z tego, co było, nie może się już utrzymać. Już nie jesteś w tym samym polu energetycznym, co ten, kto cię skrzywdził. Już nie wibrujesz na częstotliwości tego, kto cię wykorzystał. I dlatego naturalnie te osoby się oddalą. Nie z zemsty, nie z dumy, ale dlatego, że światło w tobie nie pozwala już cieniowi przebywać w tej samej przestrzeni. Ale Michał chce, żebyś wiedział, to oddalenie będzie na początku samotne, ale na końcu wyzwalające. Poczujesz ból nieobecności, ale także ulgę spokoju. A cisza będzie twoim sojusznikiem, nie wrogiem. To w ciszy aniołowie mówią najgłośniej. To w ciszy rozpoznasz swoją prawdziwą esencję. Teraz w twoim życiu spełnia się niebiańska obietnica. Obietnica, która mówi, ci, którzy będą wierni swojemu światłu, zobaczą, jak niemożliwe staje się możliwe. Zobaczysz odpowiedzi, które od dawna były w martwym punkcie. Zobaczysz otwierające się drzwi, które wcześniej wydawały się zapieczętowane. Będziesz zaskoczony znakami na niebie, w wietrze, w zwierzętach, w słowach wypowiedzianych przez obcych. Wszystko to będzie Bogiem potwierdzającym. Wybrałeś właściwą drogę. Ale Michał cię ostrzega. Nadejdą jeszcze próby. Będą jeszcze próbowali wciągnąć cię z powrotem. Nadejdą jeszcze wiadomości, telefony, emocjonalne manipulacje. Ale teraz jesteś uzbrojony w coś większego, rozeznanie i odwagę.
Od teraz Archanioł Michał zaprasza cię do stworzenia nowego świętego miejsca w twoim domu, małego ołtarza. Może to być świeca, obraz, kryształ, kielich z czystą wodą. Nie liczy się estetyka, liczy się intencja. To miejsce będzie jak duchowa wieża. Punkt kontaktu między tobą a niebem. I zawsze, gdy poczujesz, że twoja energia jest wysysana, idź tam. Zamknij oczy, połóż rękę na sercu i powiedz: wracam do mojego światła, jestem chroniony, jestem wolny. To będzie twoje pole schronienia, twoje sanktuarium. I żaden cień nie oprze się światłu, które zostanie tam aktywowane. Michał prosi cię także o coś, co wielu zaniedbuje. Zmień swój wewnętrzny dialog. Przestań powtarzać w myślach, że jesteś słaby. Przestań obwiniać się za odejście. Przestań karmić myśli typu a co jeśli... Zastąp je wiecznymi prawdami. Zasługuję na spokój. Jestem godzien miłości, którą daję. Jestem narzędziem światła. Im więcej będziesz to deklarować, tym wyżej wzniesie się twoje pole wibracyjne. A gdy będzie ono stabilne, nie będziesz już musiał się bronić, bo zło nie będzie mogło cię dosięgnąć. Już wystarczająco wycierpiałeś, próbując zatrzymać ludzi, których niebo już odsunęło. Już milczałeś, by utrzymać zewnętrzny pokój, podczas gdy wewnątrz trawiła cię wojna. Ale teraz nauczyłeś się, prawdziwy pokój zaczyna się wewnątrz, nie na zewnątrz. Jeśli trzeba wybierać między pokojem z samym sobą a zadowalaniem innych, wybierz siebie. Bo kiedy wybierasz siebie z prawdą, niebo wybiera cię podwójnie. Archanioł Michał zamyka teraz wokół ciebie cykl energetyczny. Możesz nawet poczuć lekki szum w uszach, ciepło na ramionach lub nagłą ulgę w piersi. To jest prawdziwe, a to jest duchowe. To uwolnienie przybierające formę w ciele. I zanim przejdziesz do ostatniej części tej podróży, Michał daje ci bezpośrednią wiadomość. Nie będziesz już taki sam. Ten, kto cię skrzywdził, nie będzie miał już władzy. Ten, kto kpił z twojego milczenia, zobaczy twoje zwycięstwo. A ten, kto próbował cię zgasić, zostanie oświecony przez twoje wzniesienie. Transformacja się rozpoczęła. Teraz trzeba ją tylko przypieczętować. A teraz, z otwartym sercem, przebudzoną duszą i obecnością Archanioła Michała, wciąż unoszącą się wokół ciebie jak tarcza niebiańskiego światła, dochodzimy do momentu przypieczętowania. To jest chwila, w której niebo potwierdza, wszystko, co zostało tu ujawnione, nie było tylko wiadomością.
Było dekretem duchowym. Nic z tego, co zostało powiedziane, nie pójdzie na marne, jeśli przyjmiesz prawdę z wiarą. Decyzja należała do ciebie, nawet jeśli nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Powiedziałeś tak odrodzeniu. I dlatego światło, które cię w tej chwili otacza, jest nieporównywalne. Poczuj to. Weź teraz głęboki oddech. Możesz poczuć inne powietrze, jakby coś wokół ciebie zostało oczyszczone. Może się wydawać, że atmosfera stała się lżejsza, klatka piersiowa luźniejsza, otoczenie spokojniejsze. To nie jest iluzja. To pole duchowe jest rekonfigurowane. Archanioł Michał wraz z legionem aniołów krąży teraz wokół twojego życia. Zbierają resztki starych więzi, ciągnąc niewidzialne nici bólu, które wciąż były do ciebie przyczepione. Zamykają drzwi, których już nie musiałeś przekraczać, i otwierają okna, przez które wejdzie oddech Boga. Możesz teraz płakać. Możesz poczuć niewytłumaczalną chęć dziękowania. Możesz nawet chcieć przez chwilę pozostać w ciszy. Wszystko to jest święte. To dzieje się, gdy duch jest dotykany bezpośrednio przez niebiańskie ręce. I Michał mówi ci, już nie będziesz ofiarą zamaskowanych ataków, już nie będziesz łatwym celem dla tych, którzy kamuflują swoje ego troską. Teraz jesteś tarczą. Teraz jesteś latarnią morską. Teraz jesteś terytorium opieczętowanym przez światło. Ci, którzy spróbują cię wyssać, nie będą już mogli się zbliżyć, ponieważ twoja wibracja została podniesiona, twoja duchowa tożsamość została przywrócona, a twoje imię jest zapisane ogniem ochrony na kartach nieba. W ciągu najbliższych 9 dni zobaczysz dyskretne cuda, małe szczegóły, które sprawią, że uśmiechniesz się w duchu. Osoby, które wcześniej wywoływały u ciebie niepokój, znikną z twojego radaru. Sen przyniesie odpowiedzi na coś, co nosiłeś od lat. Ktoś poprosi cię o przebaczenie. Niespodziewany telefon przyniesie dobre wieści. Liczba, dźwięk, obraz pojawi się więcej niż raz. Zwróć uwagę, to będzie kod z nieba. I w tym okresie Michał prosi cię o zrobienie czegoś symbolicznego. Weź kartkę papieru i napisz: dziś wybrałem siebie. Dziś uwolniłem się. Dziś zostałem nawiedzony przez światło. Schowaj tę kartkę w swojej Biblii, pod poduszką lub na swoim osobistym ołtarzu. Za każdym razem, gdy niepewność spróbuje cię nawiedzić, przeczytaj te słowa. Będą twoją kotwicą i przypomnieniem. A jeśli chcesz wzmocnić swoją decyzję przed niebem, napisz w komentarzach do tej wiadomości: przyjąłem ochronę Archanioła Michała. Ten gest, choć może wydawać się prosty, jest manifestacją energetyczną. Jest jak duchowa pieczęć pozostawiona na planie fizycznym.
Teraz, zanim odejdziesz, Michał pragnie cię pobłogosławić słowami, których nie należy zapominać. Zostałeś zauważony. Zostałeś wysłuchany. A teraz zostałeś objęty ochroną. Od tej chwili, gdziekolwiek stąpisz, ziemia będzie światłem. Gdzie będziesz płakać, aniołowie otrą twoje łzy. Gdzie będziesz mówić, prawda będzie rezonować. A gdzie będziesz spać, niebo rozbije obóz. Powtórz za mną cicho lub tylko w myśli. Archaniele Michale, opieczętuj moje życie swoim mieczem. Wpisz moje imię pośród chronionych i zamknij teraz wszelkie bramy bólu. Jestem wolny, jestem światłem, należę do nieba. I tak, powoli, jak ktoś, kto zwija święty zwój, Archanioł Michał zbiera swoje słowa, skłania skrzydła w hołdzie dla twojej odwagi i odchodzi, pozostawiając blask, który pozostanie z tobą w nadchodzących dniach. Może go nie zobaczysz, ale go poczujesz. Może go nie usłyszysz, ale go dostrzeżesz. I będziesz wiedział, coś się zmieniło, coś się skończyło. Coś boskiego się zaczęło. Jesteś w pokoju, jesteś gotowy, a niebo już się wszystkim zajmuje.